Hej kochani, i ja dzisiaj wam pokażę, co ja dostałam od właśnie bratowej. I tak. Tu mam, patrzcie, jaki fajny sweterek z takim koteczkiem. A taki pony. Fajny taki. Maseczka. Dwie princesy. Jedna princesa taka, a druga o taka. Dalej. Taka laska. Ale fajna. Dalej, taki błyszczyk do ust. Kurde, on też jest złoty, ja lubię złoto. Dalej ja tutaj mam taki ołówek świąteczny. Czekajcie, zrobię cięcie. Dobra, w takiej torebce od rodziców mam takie wafelki. Fromage. Dalej, czekoladę z orzechami, jak widzicie. Dalej, kubek. I tutaj są właśnie krówki. O, w smaku malinowym. Lubię maliny. I sezamki, aha. Fajnie. Dobra, cięcie. Dobra, teraz pokażę od mojej siostry rodzonej. Taka świeczka. Pachnie wanilią i tutaj o biała w środku jest. A taka duża, fajna świeczka. No i tutaj są muszelki. Ale muszelek. Nie wiem, czy zobaczycie te muszelki. Chyba nie. Ale są muszelki. Lubię muszelki. No, jakie fajne takie muszelki. No i w sumie to tyle, co ja dostałam. Myślę, że wy też coś tam dostaliście. Nie rózgę, tylko jakiś fajny prezent. Swój taki wymarzony. Albo wasze też zwierzaki, bo moje zwierzaki dostały duży drapak. A tak się prezentuje mój outfit.
No. Tutaj mam właśnie taką, zaraz wam pokażę. To jest spódnica. Fajnie, że nie widać, ale taka fajna bluzka. I tutaj na włosach możecie zobaczyć kokardę. No, tutaj właśnie taka spódnica. No. Wiem, że nie widać. Super fajnie. No, i to było na tyle, więc pa!